Przepraszam za trochę miejsca. Halo? Jesteśmy? Sorry, że mamy jakieś <laughs> 30 ileś. Teraz miałem 0. Więc się trochę nie idzie. Chyba przyjemną muzyczkę wybrałam. Chyba tak. Nie wiem, jeszcze nie znam waszego zdania. Na pewno będą cięcie jakieś, ale nie wiem kiedy. W ten sposób zbieram drewno na tulsy. A, by the way, będzie można mnie zaobserwować, bo będzie się teraz działo, jak mogę. Na kanale gamingowym, bo teraz mam na Patka chyba, nie pamiętam, zapomniałam trochę chyba nazwy. Ale można dodać, zaobserwować, przepraszam, na te gamingowe i główne Kubir Aep. Więc zapraszam. Chętnie. Jakby coś, jakby ktoś pytał, gram na salwerze. Więc zobaczymy tutaj. Ej, ty, fajne miejsce tutaj jest. Chyba tutaj się zadomowię, bo to jest ładne miejsce. Ale nie wiem. Zobaczymy. O, FPS-y się naprawiły. No to dobrze.
Zapiszę sobie tego mojego domku kordy. Więc będę szła szukać wioski, będę. Coś mi piszczy. Nie wiem czemu. I co jeszcze? Ale dobra. Jak to... Ogólnie mam dobre życie. No bo kocham swoich przyjaciół. Chcą się w końcu ze mną spotykać. A, co ja miałam? Czekaj. Mam zapisane. Znaczy screenshoty sobie zrobiłam. Ale to trochę nieważne. Idziemy szukać wioski po jedzenie i po żelazo. I po owce, oczywiście. Jak znajdziemy oczywiście. To jest hardcore, więc nie wiem, ile dni wytrzymam do końca odcinka. Więc ja trochę muszę uważać, bo ja trochę hardkorów nie umiem. Więc dlatego trochę uważać, żeby nie zginąć. Bo miałam przed chwilą 9 FPS-ów, jak widzieliście. O, owieczka. Oj. Boże, to ten biom. Akurat te drewno trochę potrzebuję na domek. Więc ja na razie pozbieram.
I dobrze, że sadzonki wypadają stąd. Mam sadzonki, więc mi nawet się nie boję, że mi nie starczy. No dobrze, że coś się spadło? Nie. Wszystko jest w moim ekwipunku. Owieczki! Trzcina. Ale i tak na dole szukam wioski. Mleczyki dla Kubira. Czekaj, pozbieram do domku też. Ale to też będzie jeden nie do domku, tylko na ścianę. Akurat sobie dałam, właśnie w tej chwili sobie dałam pomysł na jedną rzecz, co muszę zrobić na domową ścianę, że w realu chodzi. Mleczyka takiego z papieru dla Kubira. Tej owcy nie chcę. Ale mnie ścięło? Łohoho. Myślałam, że to mlecze. O, trzcina. I dużo trochę tej ściny. Boże, ściny. Boże.
Wyprodukowane w Soundtrap. Wyprodukowane w Soundtrap. Również wyprodukowane w Soundtrap. Stwórz piosenkę w kilka minut. Skorzystaj z Soundtrap, muzycznego studia online, które jest łatwe w obsłudze, nadaje się do pracy zespołowej i działa na Wypróbuj je bezpłatnie.
O, lawa dla Basza.
Wystarczy kliknąć baner i do dzieła. Soundtrap, twoje studio od Spotify.
O, widzę mleczyki.
Jedzonko się zawsze przyda. O, mleczyki. Czemu nie zabiłem tego Endermana, bo bym zdechła prędzej. Mam tam dużo tych. Sadzonki teraz będą też mi przydatne, żeby zrobić sobie farmę. Jedzonka. Oczywiście, że tak. Ja muszę szukać wioski, mlecze. Co na luzie. Ale na domek. Bo jak znalazłem sobie miejsce już, to sobie już wolę uzbierać rzeczy niż nie na ostatnią chwilę. Znaczy są ważne. Na domek, powiem.